Cześć, z tej strony pan Skoczek. Dzisiaj zobaczcie, jak skaczę z huśtawki. Skoczę jak najwyżej. To może być niebezpieczne i mogę sobie skręcić kostkę. No ale skoczę. Dobra, to lecę. Okej, zasubujcie kanał i zostawcie lajka, bo lecimy po dziesięć subskrypcji, bo to jest nowy kanał. Dlatego polecam subskrybować. I będziemy teraz skakali, więc skaczemy za trzy, dwa, jeden. No, fajnie skoczyłem chyba. No dobra, trzymajcie się i do następnych filmów.